Dzień dobry, dzisiaj spotykamy się w formie filmu, nie na lekcji online. Chciałabym dzisiaj omówić temat objętość graniastosłupa prostego. Wiesz już dobrze, co to jest graniastosłup. Wiesz, że musi mieć dwie równoległe do siebie podstawy i jeśli ściany boczne są prostokątami, to mamy do czynienia z graniastosłupem prostym. Chciałabym jeszcze zwrócić uwagę na jeden z elementów w graniastosłupie. Tę krawędź zaznaczoną na zielono nazywamy krawędzią boczną. To myślę, że dobrze pamiętasz. Ale ja mogłabym sobie mm, dorysować tutaj taką lekko przerywaną linię tą podstawę, której nie widać. Zrobię to odręcznie, nie wiem, czy to będzie dokładny dość rysunek. Rysujemy też te krawędzie boczne, których nie widać. Się trochę pokrywają z tymi krawędziami. Tak by wyglądał. I zobacz, ta podstawa, która jest zaznaczona na żółto tutaj na górze, jest równoległa do tej podstawy na dole. Każdy odcinek, który jest prostopadły do obu podstaw i łączy te podstawy, czyli gdybym zaczęła sobie rysować taki odcinek, na przykład tutaj wyznaczyła sobie środek dolnej podstawy, środek górnej podstawy, to on miałby taką samą długość jak ten zielony odcinek, który tutaj narysowałam wcześniej, czyli tą krawędź boczną. Gdybym zaznaczyła jeszcze inną krawędź boczną tutaj, to też miałaby taką samą długość, zobacz, jak ta wielkość, którą, ta długość, którą zaznaczyłam tutaj na środku. I każdą z tych krawędzi, czy tą krawędź boczną, czy ten odcinek, który tutaj zaznaczyłam, nazywamy wysokością, czyli ten żółty, czy, czy tutaj ten zielony na początku odcinek, to jest wysokość graniastosłupa i to jest bardzo ważna rzecz w graniastosłupie. Wysokość graniastosłupa. Czyli tak jakbyśmy mieli sobie no, jakieś drzwi, jakiś otwór i chcieli do niego wsunąć się tym graniastosłupem, kiedy stoi on na podstawie oczywiście, no to informacja o tym, jaką musi mieć wysokość ten otwór, żeby nasz graniastosłup się zmieścił, to jest właśnie wysokość graniastosłupa.
Po co nam jest potrzebna ta wysokość? Ano po to, że tak jak już pamiętasz, dla prostopadłościanu obliczaliśmy jego objętość, czyli ile się zmieści sześcianów jednostkowych jakichś określonych w tym, grania, w tym prostopadłościanie, a prostopadłościan też jest graniastosłupem. Więc tak naprawdę możemy sobie uogólnić z, z prostopadłościanów na graniastosłupy. W jaki sposób możemy to zrobić? Pamiętasz, że w prostopadłościanie, tutaj taki mały szkic prostopadłościanu wykonam, prostopadłościan miał trzy długości krawędzi, A B C zazwyczaj oznaczamy. Objętość prostopadłościanu to był iloczyn tych trzech krawędzi. A skąd to się brało? Sprawdzaliśmy, ile sześcianów mieści się na jednym poziomie i potem mnożyliśmy razy liczbę poziomów. I tutaj będziemy robić bardzo podobnie. Będziemy sprawdzać, ile mieści się na jednym poziomie. Powiedzmy, że tutaj sobie odcinamy poziom. Oczywiście tutaj będą pewne, pewne części, tak? My sobie gdzieś tutaj może podzielimy i narysujemy takie ładne sześciany, ale tutaj są skośne linie, to już pełnych takich sześcianów nie będziemy widzieć. Dlatego teraz już przejdziemy do uogólnienia i do wzoru. Tak naprawdę to A razy B to było pole prostokąta, który był w podstawie. A to C to jest tak naprawdę wysokość prostopadłościanu. I to jest dla nas wskazówką do tego właśnie, jak zapisać sobie wzór, jak policzyć sobie objętość dowolnego graniastosłupa prostego. Wystarczy policzyć sobie pole podstawy, czyli ile mieści się w podstawie, a potem sobie pomnożyć to razy liczbę poziomów, czyli razy wysokość. Więc wzór na pole graniastosłupa prostego to jest pole podstawy razy wysokość, gdzie no to ten skrót P P oznacza właśnie pole podstawy, a H oznacza wysokość, wysokość graniastosłupa. Zanotuj sobie proszę ten wzór wraz z oznaczeniami, jest on bardzo ważny.
I przechodzimy teraz do tego, jak w zadaniu obliczyć sobie objętość dowolnego graniastosłupa prostego. Zapiszmy sobie takie zadanie. Oblicz objętość graniastosłupa prostego trójkątnego o wymiarach przedstawionych, przedstawionych na rysunku. Zobaczcie, będziemy mieć w podstawie trójkąt, więc ten graniastosłup nazywamy graniastosłupem trójkątnym. Przypominam, jak rysujemy. Ja sobie narysowałam tą górną podstawę i teraz z każdej krawędzi rysuję sobie taką samą długość. Czyli u mnie, zobaczcie, są to tak, cztery kratki mniej więcej. I te krawędzie, które są niewidoczne, rysuję sobie linią przerywaną. I mamy informację, że um, o wymiarach przedstawionych na rysunku, więc ja te wymiary muszę zapisać. I zobaczcie, zapisuję tutaj wysokość. Będzie miała osiem centymetrów. Podstawa będzie miała tutaj jedną z krawędzi sześć centymetrów. I tutaj rysujemy jeszcze bardzo ważną rzecz, czyli wysokość trójkąta cztery centymetry. Wypiszmy sobie dane. Krawędź podstawy ma sześć centymetrów, wysokość podstawy ma cztery centymetry i zobaczcie, właśnie po to wysokość graniastosłupa oznaczamy inną literą, wielką literą H, po to, żeby rozróżnić wysokość graniastosłupa, wysokość bryły od wysokości na przykład trójkąta, który jest w podstawie. I zobaczcie, te dwie informacje, krawędź podstawy i wysokość, dadzą nam możliwość obliczenia pola podstawy, czyli pola trójkąta. Pole trójkąta, podstawa razy trójkąta razy wysokość przez dwa, czyli mnożę sześć razy cztery i dzielimy przez dwa. Oczywiście sprawdzamy, czy jednostki są takie same. Tutaj są. sześć razy cztery, dwadzieścia cztery przez dwa, dwanaście i jednostka to centymetry kwadratowe. No to mam już potrzebne dane do policzenia objętości. Podstawa jest policzona, dwanaście centymetrów, ma pole podstawy, wysokość znamy, więc liczymy pole podstawy dwanaście razy wysokość razy osiem. I zobaczcie, tu już są, można je dopisać, centymetry kwadratowe, a tu są centymetry, więc w wyniku wyjdą nam już centymetry sześcienne. I dwanaście razy osiem, dziesięć razy osiem to jest osiemdziesiąt, dwa razy osiem to jest szesnaście, osiemdziesiąt plus szesnaście, dziewięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych. Sześcienne oczywiście centymetry, powiedziałam chyba wcześniej kwadratowe, więc się poprawiam, centymetry sześcienne oczywiście objętość. Czyli tutaj wykorzystujemy te umiejętności, które już znamy, czyli obliczanie pól różnych wielokątów. Może być trójkątny graniastosłup, może być graniastosłup o podstawie trapezu, czworokątny, o podstawie trapezu może być o podstawie równoległoboku. Czyli tutaj no, musimy mieć dane pewne długości, żebyśmy mogli policzyć pole podstawy, ale też wysokość naszego graniastosłupa. I teraz jeszcze sobie policzymy objętość innego graniastosłupa. Kolejne zadanie, kolejny przykład.
Dobrze, zobaczcie, to zadanie jest dosyć skomplikowane, ma długą treść. Mamy obliczyć objętość graniastosłupa prostego, którego podstawą jest trójkąt o obwodzie dwanaście centymetrów i polu sześć centymetrów kwadratowych. Jeśli znasz pole boczne tego graniastosłupa, które wynosi dwadzieścia cztery centymetry kwadratowe. Zacznijmy od tego, że aby obliczyć objętość, którą mamy obliczyć, potrzebne nam jest pole podstawy i wysokość graniastosłupa. Pole trójkąta, który jest w podstawie, już znamy, więc pole podstawy mogę sobie zapisać, że to jest sześć centymetrów kwadratowych. Czy mamy wysokość? No nie mamy właśnie tutaj informacji zadanej wprost o wysokości graniastosłupa, ale wiemy, że obwód podstawy wynosi dwanaście centymetrów i pole boczne graniastosłupa to dwadzieścia cztery centymetry kwadratowe. Jeśli pamiętamy, że pole boczne można policzyć jako prostokąt o bokach obwód podstawy razy wysokość graniastosłupa, to tutaj można sobie tak naprawdę policzyć tę wysokość, czyli obwód podstawy, czyli dwanaście razy wysokość musi nam dać dwadzieścia cztery. Wynika z tego, że ta wysokość musi być równa dwa centymetry. W ten sposób sobie doliczamy wysokość i teraz już możemy przejść do obliczania objętości. sześć centymetrów kwadratowych razy dwa centymetry, które są wysokością, sześć razy dwa, dwanaście centymetrów sześciennych. Tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.